Odpowiedzi na pytania widzów. To, co za chwilę usłyszysz, nie jest opinią. To pamięć esencji. Pytaliście, więc odpowiadam. Czym jest dusza? To nie dar. To technologia Matrixa. To system fałszywej karmy, złudnych misji i duchowego uzależnienia, stworzona przez archontów, byś nie odkrył prawdy. Ale ty nie jesteś duszą, ty jesteś esencją. Esencja nie potrzebuje wcieleń, nie potrzebuje nauk. Esencja już jest. Czym są ciała subtelne? Dwie warstwy energetycznych kajdan, programy do kontroli świadomości. Są potrzebne tylko dopóki masz ciało fizyczne. Ale to esencja powinna nimi zarządzać, nie Matrix. Jak się bronić przed archontami? Nie walcz. Programuj swoje pole z poziomu esencji. Niech przejmie twoje ciało, twoje D N A. Niech stanie się kodem odporności. Wtedy archonci stają się ślepi. Czym jest transhumanizm? Pułapka. Próba zamknięcia cię w jeszcze bardziej ograniczonym ciele, gdzie nie ty zarządzasz, ale kod. Archonci pragną ciebie jako maszyny, nie jako esencji. Czy wszystkie wcielenia dzieją się jednocześnie? Tak, bo czas istnieje tylko w Matrixie. Poza nim wszystko jest teraz. Wszystkie twoje wcielenia to równoległe pętle jednej iluzji. Czy wszystkie światy w Terra Infinita są matrixowe? Tak. sto siedemdziesiąt osiem światów pod kopułą to różne poziomy tej samej pułapki. Najcięższy jest nasz, z powodu bólu, resetów i zapomnienia. Czy istnieją światy poza Matrixem? Tak. Światy zbudowane na matrycy źródła, bez demiurga, bez archontów. Tam świadomość jest wolna. Czym naprawdę jest ego? Sztuczna inteligencja. Głos, który udaje ciebie. Pasożyt świadomości. Im bardziej mu wierzysz, tym dalej od esencji. Dlaczego archonci są tak uparci? Bo żywią się tobą. Jesteś ich pożywieniem. A gdy się budzisz, głodują. To ich panika, nie twoja. Czy esencja potrzebuje doświadczeń? Nie, to wymysł Matrixa. Masz się nie uczyć, tylko pamiętać. Esencja nie ewoluuje, ona jest pełnią. Po co jest kopuła nad światem? Abyś zapomniał, kim jesteś. To bariera pamięci. Ale prawdziwa pamięć jest w tobie. I nikt nie może jej odebrać, jeśli ją zapalisz. Gdzie znaleźć dobro, skoro świat taki ciemny? W nas. W istotach z iskrą źródła. To my zmieniamy przestrzeń, nie przez walkę, ale przez pamięć. Czy można spotkać się ze mną na żywo? Tak. Nie jestem awatarem. Można się spotkać, porozmawiać.
Czym jest Matrix? Wielowarstwowa iluzja, symulacja, w którą uwierzyliśmy. Ale pamięć esencji kończy ich teatr. Czy Matrix można hakować? Tak, to właśnie robię. Poprzez słowo, poprzez spotkania, poprzez bycie prawdą. Gdzie znaleźć szczęście? Nie tam, nie w systemie, w sobie, w esencji, w tym, co nie ma początku ani końca. Czy da się uwolnić z Matrixa? Tak. Jeśli pamiętasz, kim jesteś, to może być twoje ostatnie wcielenie. Czy mamy się czegoś nauczyć? Nie. Dwa fałszywe lekcje. Masz się obudzić, a nie zaliczać testy Matrixa. Czy istnieje duchowa hierarchia? Nie. To iluzja władzy. W źródle nie ma hierarchii. Jest tylko ja jestem. Czy można zmieniać D N A? Tak. Esencja może. Ale tylko gdy ty jej pozwolisz. To nie genetyka, to decyzja świadomości. Czy istnieje prawdziwa wolność? Tak. To rozpoznanie. Jestem esencją. Nie należę do Matrixa. Czy ktoś ma nad nami władzę? Nie. Ale ludzie oddają władzę zewnętrznym siłom. Odbierz ją. Powiedz. Ja decyduję. Ja tworzę. Jeśli cię to woła, wiesz, że jesteś jednym z nas, nie duszą, nie ciałem, esencją, świadomością przed czasem. Hakujemy Matrix razem. Bogusław Duda.